Znudziła mnie jazda współczesnym motocyklem, a przejeździłem już dużą część Europy, dlatego zsiadłem na, na trosz, coś troszeczkę starszego e, i W S ką ruszam e, dookoła Polski e, dziesiątego lipca, przyjeżdżając przez e, Litwę, odwiedzając Wilno, Hel, Świnoujście, Berlin. Chciałbym bardzo pod, podjechać pod Bramę Brandenburską, następnie Praga, Zakopane i z powrotem nasze piękne Bieszczady. Liczę samej jazdy około trzynastu dni, natomiast jeśli chodzi o kilometraż, to około czterech tysięcy kilometrów. Zależy, ile razy pobłądzę, ponieważ całą tą drogę chcę przyje-, przejechać bez wykorzystania nawigacji, tylko i wyłącznie przy pomocy mapy oraz busoli, ponieważ też będę jeździł w nocy. Kiedyś miałem pojechać na e, Prypeć, e, ale niestety zaczęła się wojna i żona powiedziała, jak chcesz jechać, to bierz se W S kę i jedź nad morze. A ja się zapytałem, a czy dookoła Polski mogę pojechać? Jedź dookoła Polski. I stąd się wziął właśnie ten, ten pomysł objechania Polski dookoła. Jestem samowystarczalny, dlatego biorę z sobą namiot, karimatę. Gdzie się zatrzymam, tam będę spał. Gdzie się będę kąpał, to tylko i wyłącznie jakieś rze-, rzeki, strumienie i tyle. Przygoda.